Owoce i warzywa, świeża lada i pieczywo. Od czwartku do środy schab śnieżny kabanos z lady dwa czterdzieści dziewięć za sto gramów z Kaufland Card. A ser grecki Edam z lady dwa sześćdziesiąt dziewięć za sto gramów. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Lidlowy przegląd cenowy.
Przestańcie, taka się potężna burza emocji w związku z cenami w Biedronkach. Podobno w różnych Biedronkach w Polsce są różne ceny tych samych produktów, to może wywołać wianie, wianie klientów do Lidla.
Kupiliśmy piętnaście przykładowych produktów w dziesięciu litrach i dziesięciu Biedronkach. W Biedronkach na wschodzie i zachodzie Polski zapłaciliśmy inne kwoty. Różnica wyniosła nawet czternaście złotych. A w każdym Lidlu ceny kupionych produktów były takie same i niższe niż w Biedronce. Szczegóły na lidl kropka pl ukośnik koszyk.
Hej Ikea, czy każdy poranek może być pełen radości? Może, jeśli zadbacie o noc pełną dobrych snów. Ikea, lepiej pomyślany dom.
Wielkie święto super cen w Aldi. W tym tygodniu winogrono zielone aż pięćdziesiąt procent taniej, tylko dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. A kawa Dallmayr dwadzieścia jeden dziewięćdziesiąt dziewięć za sztukę przy zakupie dwóch. Druga aż osiemdziesiąt cztery procent taniej. Raz Aldi, zawsze coś z Aldi.